Teraz idziemy w stronę nowych jakichś rzeczy. Ludzie otwierają się bardziej, jedzą ryby z grilla, warzywa grillowane. To też jest przez to, że mamy taki nacisk na świeżą, zdrową kuchnię, tak?
Ryba.
Rybę na przykład też.
I ziemniaki, takie w folii aluminiowej.
Warzywa grillowane. Tak na zdrowo. Szaszłyczki.
Grill, jak wiemy, jest bardzo zdrowy w przygotowaniu potraw, bo tam nie ma tłuszczu. Jest to lekkie przygotowanie, obróbka termiczna nie pozwala mięsu naciągać tymi ciężkimi tłuszczami. Tak.
Czy ja lubię grillować? Ja uwielbiam grillować, wręcz nie ma weekendu, żebym nie zaprosił gości, aby popróbowali to, co mam już przećwiczone. Na przykład lubię ich zaskoczyć, czy to zrobię stek z rekina, czy stek z marlina, stek z mięsa kangura, stek z ogona aligatora. Praktycznie wszystko jest dostępne.